1, 2, 3, 4.
Cześć! W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Ci, jak wystawić paragon grozy. Klikamy pozycję numer 1, następnie ilość sztuk 4, potwierdzamy, pozycja numer 2, ilość sztuk 4, pozycja numer 3, ilość sztuk 4 i pozycja 4, ilość sztuk 4. Mamy gotowy paragon grozy. Idealny obiad dla czteroosobowej rodziny. Życzymy miłych wakacji. Sale System.